Drogi słuchaczu, droga słuchaczko. A może na jakiś czas przestaniesz mnie słuchać? Zamiast tego możesz mnie poczytać. Właśnie skończyłem pisać książkę Światy lękowe. Żeby ją zamówić, wejdź na stronę światy lękowe kropka p l.
Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom, dobry wieczór również tym, którzy nas słuchają. dziewiątego stycznia, wieczorową porą, późną porą. Ze mną jest doktor Mateusz Piątkowski z Uniwersytetu Łódzkiego. Kłaniam się nisko.
Dobry wieczór Państwu.
Czyli czeka nas rozmowa o prawie międzynarodowym i nie tylko. Zachęcam serdecznie do naszej poprzedniej rozmowy na temat Grenlandii i tego, co się dzieje wokół samej wyspy i słów Donalda Trumpa, ta historia amerykańskich zakusów co do Grenlandii. Dzisiaj o wizycie Benjamina Netanjahu w Polsce. Trudna sytuacja dla Rzeczypospolitej Polskiej, bo w związku z planowanymi dwudziestego siódmego stycznia tego roku uroczystościami osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego zagłady Auschwitz-Birkenau, polski rząd deklaruje, że no, zapewni taki wolny i bezpieczny udział w tych obchodach najwyższym przedstawicielom Izraela. Na początku, Mateuszu, chciałem zapytać, jak powinno być, to znaczy, co mówi na ten temat wniosek i wniosek Międzynarodowego Trybunału Karnego.
Międzynarodowy Trybunał Karny wystawił nakazy aresztowania przeciwko premierowi Netanjahu w związku z działaniami w strefie Gazy. Tutaj przypomnijmy, że ten zarzut, zarzut dotyczy zakazanej metody walki, czyli głodzenia ludności cywilnej poprzez niszczenie dóbr, materiałów, czy też zaopatrzenia niezbędnego dla przetrwania tej ludności cywilnej. To jest zarzut związany ze zbrodnią wojenną. Oprócz tego są także zarzuty związane ze zbrodniami przeciwko ludzkości. Nakaz aresztowania został wystawiony na wniosek prokuratora Międzynarodowego Trybunału Karnego i zgodnie z utrwaloną linią orzeczniczą Międzynarodowego Trybunału Karnego od czasów sprawy Omara al-Bashira, prezydenta Sudanu, który ówcześnie wtedy był ścigany za zbrodnie popełnione w Darfurze, dzisiaj Na tery-, jest to terytorium południowego Sudanu. Trybunał jednoznacznie uważa, że państwa mają bezwzględny obowiązek wykonania obowiązku współpracy z Trybunałem, czyli po prostu zatrzymania takiej osoby, dostarczenia jej do Hagi, niezależnie od tego, jaką funkcję pełni, niezależnie od tego, że w świetle zwyczajowego prawa międzynarodowego głowa państwa, szef rządu, minister spraw zagranicznych korzystają z immunitetu jurysdykcyjnego w sprawach karnych, czyli nie mogą być aresztowani. Natomiast zgodnie z innym wyrokiem innego Trybunału, Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, są takie wyjątki od tego immunitetu jurysdykcyjnego w sprawach karnych. Jednym z tych wyjątków jest postępowanie przed Trybunałem Międzynarodowym. To jest sprawa z dwa tysiące drugiego roku. M T K też zaczął wtedy działać w dwa tysiące drugim roku. Trybunał mówi wprost, my jesteśmy spadkobiercami dziedzictwa Norymbergi, jesteśmy trybunałem szczególnym, bo jesteśmy ustanowieni, żeby bronić społeczności międzynarodowej, żeby walczyć z najpoważniejszymi zbrodniami międzynarodowymi i żaden immunitet, żadna funkcja nie może być przeszkodą dla wykonywania przez Trybunał Jurysdykcji. Również nie ma to znaczenia w kontekście tego, czy jest to reprezentant, czy też najwyższy przedstawiciel państwa strony Międzynarodowego Trybunału Karnego, bądź też państwa trzeciego, innego niż, między, innego niż strona Międzynarodowego Trybunału Karnego. Ten obowiązek wykonania nakazu aresztowania ciąży na każdym państwie stronie Statutu Rzymskiego M T K. Takie jest jednoznaczne stanowisko Trybunału. W przeszłości mieliśmy do czynienia z niewykonaniem takich nakazów. W sprawie Al-Bashira była to Jordania, R P A. Teraz w sprawie Władimira Putina, wobec którego też Międzynarodowy Trybunał Karny wystawił nakaz aresztowania. Przypomnijmy, że chodzi o zbrodnię wojenną e, nielegalnych deportacji ukraińskich dzieci. Ostatnio tego nakazu aresztowania nie wykonała Mongolia i z tego tytułu ona, to państwo było przedmiotem takiej procedury w ramach Trybunału. W ramach tej procedury Trybunał stwierdził, że państwo to nie wykonało obowiązków wynikających ze Statutu Rzymskiego M T K i zreferowało tą kwestię do Zgromadzenia Państw Stron Międzynarodowego Trybunału Karnego, który jest tak jakby takim forum, takim zgromadzeniem plenarnym państw stron M T K. I tak to wygląda z perspektywy prawa międzynarodowego, jeżeli mówimy o perspektywie samego Statutu Rzymskiego M T K.
I jeżeli strona polska tutaj inaczej zapewnia, chce zapewnić ten wolny i bezpieczny udział, jeżeli pojawia się uchwała numer trzy Rady Ministrów, no właśnie, tutaj jest kwestia pewnego, które prawo jest tym, które powinniśmy brać pod uwagę, czy priorytetu pewnych dokumentów prawnych.
Ty widzisz jakąś tutaj zawiłość, którą trzeba rozwiązać.
Tak, bo również mam przed oczyma uchwałę numer trzy Rady Ministrów i tu oczywiście każde słowo tej uchwały jest ważne. W tym pierwszym jakby akapicie właśnie to zdanie: Rząd Rzeczpospolitej Polskiej oświadcza, że zapewni wolny i bezpieczny dostęp i udział w tych obchodach najwyższym przedstawicielom państwa Izrael. W mojej ocenie uchwała Rady Ministrów stanowi akt jednostronny państwa w rozumieniu prawa międzynarodowego. Akty jednostronne państwa są źródłem prawa międzynarodowego, czyli różnego rodzaju oświadczenia formułowane przez państwo bądź właściwie przez przedstawicieli państwa, a rząd, no na pewno państwo jako kolektyw reprezentuje na arenie międzynarodowej. Oprócz tego mówimy przede wszystkim o tej, tej słynnej triadzie, czy też trojce, czyli głowa państwa, szef rządu, minister spraw zagranicznych. Te osoby mogą zaciągać zobowiązanie w imieniu państwa. Oczywiście nie, nie każde słowo polityka na arenie międzynarodowej stanowi akt jednostronny państwa. Są pewne warunki. Takie oświadczenia muszą być złożone publicznie. No, jest to oświadczenie złożone publicznie. Musi być wolne od wad, od przymusu, od, od innych wad. No, zakładam, że tak, tak wydaje mi się, że jest. Zresztą ten przymus w stosunkach międzynarodowych raczej jest ograniczony do takich sytuacji ekstremalnych, na przykład grożenie państwu użyciem siły zbrojnej i tak dalej. No i no, musi być także wyraźny i taki niepozostawiający wątpliwości. Dla mnie ta uchwała jest formą przyrzeczenia dokonaną przez rząd R P, państwo polskie, że zapewni taki wolny i bezpieczny udział najwyższym przedstawicielom Izraela. Powiem, że w normalnych warunkach takich uchwał się nie wydaje, bo jakby zasady państwo zawsze ma obowiązek, jeżeli na przykład wizytuje je obca głowa państwa, no ma obowiązek zapewnić nietykalność takiej osobie, ma obowiązek ją chronić, stosować odpowiednie środki. Mamy również odpowiednią penalizację zamachów na, na głowy państwa i tak dalej. I ta cała otoczka normatywna, ale też siłowa, związana z tym, że państwo musi efektywnie bronić tych, którzy je odwiedzają, no jest standardem. W związku z tym fakt, że takie oświadczenie, taki akt zostaje wydany w związku z tą sytuacją, no sugeruje, że mamy do czynienia z czymś niestandardowym. No i tu też zwróćmy uwagę na to słowo najwyżsi przedstawiciele państwa Izrael. Trzy osoby dla mnie na pewno są najwyższymi przedstawicielami państwa Izrael. Jest to głowa państwa, jest to szef izraelskiego M S Z-u i jest to premier, um, premier Izraela. W związku z tym faktycznie jest to przyrzeczenie o swobodnym, wolnym udziale tych osób. Oczywiście, no, zwróćmy uwagę, nie wiemy jeszcze, czy do tej wizyty dojdzie, ale z drugiej strony no, prawdopodobnie jest taka jakby przynajmniej taka zapytanie, być może jest taka chęć, no bo zwróćmy uwagę też na taki tryb, z informacji prasowych wynika, że to pan prezydent poprosił pana premiera i Radę Ministrów o, o wydanie takiej uchwały, czyli najprawdopodobniej no, jest taka przynajmniej przygotowanie do możliwości wizyty i, i możliwości wizyty przez te osoby, w tym także być może także premiera Izraela. Mówię być może, bo jeszcze nie wiemy, co się stanie dokładnie. Nie wiemy, czy premier Izraela przyjedzie i, i, i jak to będzie wyglądało. No i w związku z tym jest to w pewnym sensie taka trochę przyrzeczenie, że Polska zapewni tym osobom przywilej nietykalności. I to jest jakby najbardziej istotne. Natomiast właśnie wracając niejako do pytania, czyli w związku z tym mamy do czynienia z pewną kolizją. Mamy zobowiązanie wynikające z rzymskiego statutu M T K, proszę współpracować z Trybunałem. My jesteśmy spadkobiercami Norymbergi, my działamy na rzecz społeczności międzynarodowej. Jest zobowiązanie państwa wobec Trybunału, proszę je wykonać, a z drugiej strony Polska zaciąga jakieś zobowiązanie w stosunku do państwa Izrael, że gwarantuje bezpieczeństwo tym osobom. Jest kolizja. Tylko w prawie międzynarodowym nie ma czegoś takiego jak hierarchia źródeł. Każde źródło w prawie międzynarodowym, czy akt jednostronny państwa, czy prawo zwyczajowe, czy umowa międzynarodowa, czy ogólna zasada prawa uznana przez narody cywilizowane, te źródła prawa, czy też uchwały organizacji międzynarodowych, bo to jest piąte źródło, które zapomniałem wymienić, one są równe. Czyli niejako nie ma pomiędzy nimi takiej relacji, że na przykład konstytucja jest tym prawem najwyższym i tak dalej. One są równe. Co to oznacza? Po prostu to oznacza, że ta kolizja istnieje i państwo ponosi z tytułu, no oczywiście powinno się w pewnym sensie takiej sytuacji unikać, ale po prostu w perspektywy prawa międzynarodowego nie jest tak, że jakieś zobowiązanie jest mniej ważne, bo wynika, nie wiem, z prawa zwyczajowego czy z traktatu. Wszystkie są tak samo ważne. Po prostu państwo ponosi odpowiedzialność międzynarodową na zasadach określonych w prawie międzynarodowym w tym wypadku.
Co to mówi ta uchwała i też może mówić jakaś przyszła reakcja na temat poważania samej ich instytucji, to znaczy, żebyśmy nie, żeby sam M T K i wyroki M T K nie były w przyszłości jakąś groteską, to znaczy P R <laughs> samej instytucji, to w jaki sposób będą realizowane przyszłe uchwały, wyroki. No właśnie, czy, czy ta postawa Polski, czy tam postawa wcześniej Mongolii, ona służy sprawie.
Powiem tak, to jest dobre pytanie, pytanie z zakresu właśnie przyszłości M T K. M T K nie ma policji. M T K jest no, de jure organizacją międzynarodową, ale o takim wymiarze bardzo szczególnym. Jak już trzeci raz to powtórzę, ale chyba warto to powtórzyć, jest tym dzieckiem Norymbergi.
M T K działa w takim zakresie, jakim współpracują z nim państwa. I faktycznie, jeżeli państwa będą starały się działać selektywnie, no to oczywiście ta idea tej takiej uniwersalnej sprawiedliwości w tym najdalej rozumianym wydaniu, no nie, po prostu się nie zmaterializuje w tym wypadku. Pamiętajmy też, że sam Trybunał no już um, oczywiście miał pewną taką ciężką historię. No otóż najpierw M T K miał taką łatkę, że jest narzędziem neokolonializmu skierowanym przeciwko globalnemu południu, państwom globalnego południa. Takie było stanowisko bodajże w dwa tysiące trzynastym roku Unia Afrykańska przecież zagroziła tym, że kolektywnie opuści Międzynarodowy Trybunał Karny. Sprawa rosyjskiej napaści, rosyjskiej agresji na Ukrainę i działania M T K, wystawienie nakazu aresztowania przeciwko Putinowi pokazało, że Trybunał przekracza tą granicę, że po pierwsze idzie za najsilniejszymi, że idzie za, za głową państwa stałego członka Rady Bezpieczeństwa O N Z, państwa posiadającego broń jądrową, czyli Trybunał się tego nie boi i jakby w ten sposób Trybunał, no oczywiście postawił sobie poprzeczkę, ale jednocześnie zaczął, wydaje mi się, też takie spełniać te oczekiwania, że ta sprawiedliwość działa, ona może nie jest doskonała, ale ona może funkcjonować. Podobnie uznano, bo było duże oczekiwanie państwa globalnego południa co do wystawienia nakazu aresztowania przeciwko kierownictwu, e, najwyższemu kierownictwu polityczno-wojskowego Izraela. E, I to też się stało w listopadzie, nie tak dawno. Ten nakaz aresztowania jest dość świeży. No ale oczywiście zwróćmy uwagę, że no, stosunek do tych konfliktów jest różny. Z jednej strony globalne południe bardzo chciało, żeby ten nakaz aresztowania przeciwko Netanjahu był wystawiony, ponieważ uważało, zarzucało Zachodowi, że łatwo jest popierać M T K w działaniach, które jakby są skierowane wobec adwersarza świata zachodniego, czyli, czyli tutaj Władimira Putina. Natomiast co będzie, jeżeli będzie właśnie sytuacja związana z państwem, które no, znajduje się jednak w innej pozycji i mamy taki moment weryfikacji. Trybunał zdecydował się tutaj pójść równomiernie. Pamiętajmy także, że Trybunał nie tylko wystawił nakaz aresztowania przeciwko Netanjahu, ale także przy, przeciwko przywództwu Hamasu, czyli no też starał się, żeby to nie było jakieś selektywne działanie, żeby ta równość wobec prawa, bo zwróćmy uwagę, pomiędzy sytuacją prawną Władimira Putina a sytuacją prawną premiera Izraela nie ma żadnej różnicy. To jest tak samo, głowa, tu jest tylko głowa państwa, to jest taka techniczna różnica, to jest głowa państwa, tutaj jest szef rządu, ale każdy z nich jest, stoi na czele państwa, które nie jest stroną statutu Międzynarodowego Trybunału Karnego, a jednak M T K oczekuje, że zarówno premier Izraela, jak i Władimir Putin Powinni stanąć przed Trybunałem i powinno to być dokonane przez państwo stronę M T K. Faktycznie, no tutaj tego typu działania, no co mogę powiedzieć, to już chyba pozostawiam do rozmyśleń wieczornych kwestie jakichś podwójnych standardów. Oczywiście z perspektywy M T K będzie bardzo trudno tą decyzję obronić, jeżeli faktycznie po pierwsze dojdzie do tej wizyty i, i jakby rząd polski no, nie będzie, nie, nie dokona tutaj żadnego aktu w tym wypadku. No i wtedy pojawi się w tym najgorszym, tym, tym, tym jakby scenariuszu, jaki może powstać, no po prostu taka procedura pewnego ostracyzmu przez M T K, natomiast no, ta procedura też no, nie wyrzuc-, nie wyrzuca się z Międzynarodowego Trybunału Karnego. To jest jakby instytucja, która tak nie działa, że, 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 że w tym wypadku, że karą za nieprzestrzeganie postanowień Statutu Rzymskiego M T K jest wyrzucenie z tej organizacji, bo ona jednak, to jest jednak trybunał, to jest specyficzna organizacja, organizacja, która, tak jak mówię, powtórzę to po raz czwarty, ale, ale może, może warto, że uważa się za dziecko Norymbergi i po to, żeby jakby nie było kolejnego powodu do kolejnej Norymbergi, została ustanowiona i, i działa. Jest to bardzo trudny czas dla M T K. Ostatnio mieliśmy zgromadzenie państw stron M T K, gdzie z dramatycznym apelem zwrócił się prokurator Karim Khan. Też powiedział jedną rzecz. M T K jest skrajnie niedofinansowany, bo to jego budżet to jest nieco powyżej dwustu milionów euro. To naprawdę nie jest dużo, biorąc pod uwagę rozmach operacji M T K, że działają i w Palestynie, i w Afryce, ale także na Ukrainie, a teraz się pojawia również wątek białoruski, o którym też warto wspomnieć. No i a z drugiej strony inauguracja prezydenta Donalda Trumpa, krążą pewne pogłoski, że być może nawet, przy czym od razu mówię, to są pogłoski, tak powiedzmy, to może się nie zweryfikować, że w dniu inauguracji prezydent często podpisuje te swoje executive order i jednym z nich może być nałożenie potężnych sankcji instytucjonalnych na Międzynarodowy Trybunał Karny. Po, jeżeli Międzynarodowy Trybunał Karny zostanie wpisany na tą listę S D N, czyli tą blacklistę sankcji amerykańskiej, to też to czasami powtarzam z pewną, być może za często to powtarzam, ale faktycznie takie pełne oddziaływanie sankcji amerykańskich to jest śmierć cywilna takiej jednostki, śmierć cywilna przedsiębiorstwa czy śmierć cywilna instytucji, bo żadna instytucja finansowa na świecie właściwie nie będzie chciała finansować, sprzedawać, w ogóle kooperować w jakikolwiek sposób z instytucją, która jest wpisana na listę sankcji amerykańskich. Więc Taki mamy niestety czas dla Międzynarodowego Trybunału Karnego i trudno właściwie mi coś dodać więcej.
Mhm. To ja coś dodam na zakończenie. Mateuszu, wyrażamy żal, że wizyta prezydenta Francji, Federacji Rosyjskiej w Mongolii odbyła się w sytuacji, gdy ten jest objęty nakazem aresztowania Międzynarodowego Trybunału Karnego, a Mongolia jest państwem stroną statutu M T K. Wizyta ta podważa międzynarodowy wymiar sprawiedliwości karnej. Tak, taki komunikat wydało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej trzeciego września ubiegłego roku.
Tak, co mogę powiedzieć na zakończenie? Co mogę, co mogę powiedzieć na zakończenie? Może powiem tylko to, co z panem doktorem Tomaszem Machowskim też powtarzamy. Państwa kierują się różnymi. Dla nas, dla prawników wydaje się zawsze, że państwo powinno się kierować prawem międzynarodowym, ale w istocie państwa kierują się prakseologią międzynarodową, czyli skutecznością działania. Kierują się polityką, kierują się kurtuazją i grzecznością, kierują się pewnymi normami także jakimiś społecznymi. Prawo międzynarodowe jest tylko jednym z komponentów systemu międzynarodowego. Mamy anarchizowany system międzynarodowy. To jest jego cecha, ale też jego przekleństwo. No i co mogę powiedzieć na zakończenie? Żyjemy w takim, a nie innym świecie.
Bardzo dziękuję za komentarz, doktor Mateusz Piątkowski, i czekam na Państwa opinię na ten temat.
Dziękuję bardzo.